Nazywam się Andrzej Wyszyński. Mam lat pięćdziesiąt jeden. W Fundacji Leny Grochowskiej pracuję. Pracuję dwa lata. Najpierw pracowałam w, w glinie, a teraz pracuję jako kelner, no tutaj w kawiarni. I tam była bardzo dobra praca i tu jest też bardzo dobra praca. Jak moja mama kiedyś w restauracji pracowała, to tak trochę się podglądałam te rzeczy, żeby trochę było łatwiej pracować. Co można, znaczy osoby niepełnosprawne, niepełnosprawne mogą wykonać, no to to się robi, pracuje się. W wolnym czasie słucham muzyki. To było w Hiszpanii. Wyjechałam na y, pielgrzymkę do Hiszpanii w dwutysięcznym, dwutysięcznym roku. To była moja pierwsza wyjazd y, pielgrzymkowy do Hiszpanii. No, Francję, przejeżdżałam przez Francję, przez Alp, y, y, te y, Alpy też. No i mi się bardzo, ta pielgrzymka bardzo mi się podobała. A, a druga wycieczka był Rzym. I bardzo mi się podobała. Barcel, w Barcelonie też byłem. Byłem w Mon, Montserrat, Francja, most Avignon, to też Fatima, też w Fatimie byłem. A tak to jeszcze jedno marzenie właśnie pojechać do Ojca Pio właśnie tam.